Jesteście, zapraszam z kolejnym filmik na moim kanale. To jest drugi part, jak robimy zakupy dla nowego dziecka. Zapraszam, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie, i napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej odcinków. A i zachęcajcie odcinkiem, żeby żadnego mojego filmu nie przeminąć. A my zaczynamy. Dobrze, to biały nocnik kosztuje tak sto pięćdziesiąt, znaczy biały nocnik kosztuje pięćdziesiąt, złoty dwieście pięćdziesiąt, na pewno złotego nie bierzemy. No nie ma takiej mowy. A zielony kosztuje sto... A zielony kosztuje po prostu stówę. No to kupimy chyba ten zielony. Dobrze, czyli ten zielony. Mhm. Dobrze, i teraz chyba najważniejsza w tym decyzji. Znaczy tutaj potem będzie. Ale jakie Państwo chcą um, ten um, wózek? O, nowy z bananami. Bananami kosztuje sto pięćdziesiąt, a ten normalny kosztuje taki zwykły, kosztuje pięćdziesiąt złotych. O, no to kupimy raczej za sto pięćdziesiąt, no bo nasza druga córka taki. No to chcę, żeby nie polubiło się. Także będzie dla chłopca, a to będzie dla dziewczynki. Dobra. A teraz o teść. A, czekajcie, może trochę przesunę tutaj. Dobra. I teraz siedzenie, jakby takie na pewno co Państwo chcą kupić? Na pewno to chcemy kupić. A ile to kosztuje? No pięćdziesiąt złotych. No to na pewno taki bujaczek. A tak do jedzenia to myślę, no że ten, ten nasza córka ma, no raczej ten. A czekajcie! Przecież my go mamy w salonie, no to nie, to nie potrzebujemy. Dobrze, czyli mm, wszystko Państwo zabrali, tak. No dobrze. To tu razem wszystko wyjdzie. Łóżeczko państwo mają na strychu, czy nie? No chyba mają na strychu. Tak, mam na strychu, bo przecież kiedyś z nami Matyldzia spała, no to mamy takie inne trochę łóżeczko. Okej, no to to razem będzie wszystko pięćset złotych. Dobrze, to ja mam, proszę. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. To Państwo kupują w końcu to łóżko? Nie, my raczej nie kupujemy. Dobra, to do widzenia, do widzenia.
O, dobra. Cześć. Boże, jak mi coś tu ciemno. Mamy nowe dziecko. <gasps> Będzie to chłopiec, ale ja się ekscytuję. No, jestem za dumna z ciebie, Haniu. Dziękuję. Jezu, jak byłaś miała, to tak słodko mówiłaś, tak nadal mówisz. No, fajnie. Dobra. Matyldzio, a co ty robiłaś? No, no rozmawialiśmy z dziadzią i babcią. O bardzo ważnych rzeczach. Ciekawe jakich. Już mamy trochę będziemy kontynuować, a cię już pójdziemy, położymy do spania. To możecie położyć, tylko przyłóżmy ją w piżamkę. No to podgrzecie jej mleczko. No dobrze. I jak tam dzisiaj było z babcią i dziadkiem? Super! Pip, pip. Poczekajcie, poczekajcie trochę, jak on trochę wystygnie. Trochę zimnieje, tak piętnaście minut później. Dobra. Dobra. To dobranoc. Dobranoc. Buziaczki. Tak, a możemy już wyjść? Tak, dobra. Zaraz wam drzwi zamkniemy drzwi. Dobra, już. Dobra. Będzie kamienie, może schowajmy. Tyk, tyk. O, dobra. Może trochę zapalmy tutaj światło, żeby nie było. Dobra. E, to na pewno na później będzie ten karton, bo ona chce jak podrośnie trochę. Na pewno to mydełko będą na teraz, bo jakby... No, poczekajcie. Dobra, już. Tak na pewno tutaj ten szampon, który kupiliśmy jemu. Teraz te mydełko. To jest na pewno ten. Tutaj. Ej, i poczekajcie. Dobra, mama cię na pewno pojęcia, który zaraz użyjemy. Bardzo coś dziwnie pachnie w tej łazience. Bierzemy go i nic w ogóle nie pachnie. Dobra.
Mm, Okej, o, kolejna torba może tu być. A skąd te kwiaty dostałaś? No, od mamy wczoraj była u mnie. O, takie słodkie róże, dobra. Ty w ogóle podlałaś? No tak. Idę spać. Dobra, to to noc. Pięć, cztery dni później. Yeah. No, cześć. Tylko dzisiaj tak się trochę gorzej czuję, jakoś tak trochę rozmazany ekran. Dobra, ubierzmy się. Ciuszki. Dobra. Ale się może miała w tą bluzę jakaś jest taka fajna. Ubierz może dzisiaj Matyldzie. Dobra. Jeśli może się poparkuję trochę tam na balkonie. Dobra. Matyldziu, wstajemy. Matyldziu, wstajemy. Eee. Cześć, tata. No cześć. Dzisiaj ubierzemy cię w tą. Dobra. Pip, pip. A jak tam się czujesz? No fajnie, a kiedy pójdę do przedszkola? No w sumie to jutro już. Okej. Chcesz się ze mną powiedzieć chowanego? No tak. Dobra. To ja, to ja liczę do piętnastu, a ty się możesz schować. Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Idę. W początku to sprawdzę. O Boże. Coś mnie tak brzuch ten boli. O godzinie pięt, o godzinie dziesiątej dwanaście.
Dobra. Oglądam cię co tutaj. Sprawdzaj pokój. O, jest! Cześć! Boże, brzuch mnie boli. Jezu, brzuch boli. Co się dzieje? Co się stało? Co się stało, skarbie? Nie wiem, brzuch mnie bardzo boli. O Boże, dzwońcie po karetkę. Dobrze, dobrze. E, poczekaj, to może tutaj poczekać na przebiegu. Dobra, dzwonię, czekajcie, gdzie mój telefon? Jezu, ty w ogóle nie jesteś ogarnięty. Eee, halo, e, halo, halo. E, proszę pana, może pan przyjechać e, pod numer, pod numer e, Kwiatowa piętnaście e, B? Dobrze, przyjeżdżamy. A co się stało? Moja żona chyba rodzi dziecko. Proszę, proszę, już otwieram dom. Dobrze, to już przyjeżdżamy. Jezu, za niedługo będą. Co się stało? Twoja mama chyba rodzi dziecko. No właśnie dlatego musieliśmy się spieszyć tymi zakupami. Dobra. Okej, za niedługo powinni być. Za niedługo. Masz, masz? No dobra, ale szybko, szybko! Dobra, ale szybko! Co się dzieje, tato? To zostanie z babcią. Dobra, szybko, to będzie jeszcze po babcię. Cześć mamo, cześć tato. Zostaniecie z Matyldzią, bo Hania rodzi chyba dziecko. Dobra, już jedziemy. Dobra, jesteśmy, chodź Matyldziu. Dobra. Okej. Dobra, może usiądziemy. Może ja sobie jadę tu. Może nie. Jezu, kiedy oni przyjadą? Już jadą. Dobra, jesteśmy. Dobra, to są drzwi. Dobra, otwarte. Dzień dobry, dzień dobry, już jestem. Boże, szybciej! No mogę z wami pojechać. Dobrze, tylko pani pojedzie autem. Dobra, jesteśmy. Super. No, mogę tu poczekać? No. Bo to ja mogę, będę już szukała powoli wózek. No i pani no, nie w to. Tylko... Nie, czekaj. O.
Dobra, czekaj pani. Dobrze, no i pani się położę. Dobra, szybko. Boże, kiedy ta operacja się skończy? Czekam już tu, czekam tu już tu pięć godzin. Czekam tu dwie godziny. Dobra, wyjmuję, wyjmuję powoli. Wyjmuję powoli. O, jest. Mały, jaki jest słodki. No super, bo musicie się przejść, no to dobrze, że bijałeś. Ja się bałem. Okej, czekaj, teraz ją trzeba zaszyć. Teraz zaszyję. Dobra, już zaszyłem. Tylko że na razie... Mm, dobra, na razie położę tutaj, bo na pewno jest bardzo śpiący. Dobra, szybko wózek.